Dzień dobry, Gniazdo Nostalgii z tej strony. Ten film będzie bardzo szybki. Jakiś przychlast od Elden Ringa, Casual, Gniazdo Nostalgii wyzwał wszystkich streamerów, youtuberów i tak dalej do wyzwania, do podjęcia się gargulca jakąś tam halabardą. No ale stwierdziłem, że to dla mnie za mało, więc wziąłem maczugę i postać na pierwszym poziomie. I w dniu dzisiejszym od godziny ósmej zacząłem go bić pierdoloną maczugą. Żeby podbić sobie challenge jeszcze bardziej, usłyszałem na swoim Discordzie, do którego link znajduje się w opisie, że Spartiatix podbija jeszcze bardziej challenge. Mam zabić gargulca, po czym zabić go ponownie w mniej niż sześć upadków. To też oczywiście próbowałem zrobić, niestety z góry już mogę wam powiedzieć, rezygnuję konkretnie z tego elementu tego challenge'u. Przynajmniej póki co. Możliwe, że wrócimy do tego po przejściu Elden Ringa. Tak jak wcześniej wspomniałem, grałem od około godziny ósmej. Minęło dwie i pół godziny, nie wiem ile wywrotek już miałem, no ale pokonałem wreszcie gargulca maczugą. Od tamtego momentu miałem sześć prób na to, żeby pokonać go ponownie. Za pierwszym razem było nawet blisko, no ale generalnie nie byłem w stanie tego zrobić. No i męczyłem się tak do godziny szesnastej. I dlatego też yy, potrzebuję po prostu więcej czasu. Zajmiemy się najpierw innymi materiałami, skończymy Elden Ringa, potem możliwe, że do gargulca wrócimy. Co do samej walki, czy nasuwają mi się jakieś kompletnie inne wnioski? No nie za bardzo. W dalszym ciągu uważam, że największym przeciwnikiem w trakcie tej walki jest teren, a nie sam przeciwnik. Chociaż on oczywiście też potrafi dać w kość. No i to byłoby chyba na tyle. Do zobaczenia już niedługo przy Gothicu drugim, no i oczywiście w następnym odcinku Eldena. Na razie. A, no i żeby być tak szczerym i totalnie na poważnie już powiedzieć, to przeszedłem tego gargulca tylko dlatego pałą, ponieważ Tamae go tak przeszedł, więc pozdrawiam serdecznie. Na razie raz jeszcze.
Nie! Nie! <laughs> Nie! Kurwa! Leżysz, kurwo! Leżysz! Kurwo! Dobrze. O!
Czy mamy to?
Panowie, mamy to! Tak!
Czy mamy to? Byłem przy tym? Byłem przy tym. Dobrze jest.
Gratulacje, gniazdo.
Essa.